Moim gościem jest Stan ze Stanów, czyli Stan Borys.
Siostra burzy, żałoba fruwająca, fruwająca.
Od razu zapytajmy tak, jak się do pana zwracać? Panie Stanie? No bo to idiotyczne, nie? Jeszcze ktoś stanie albo coś.
<laughs>
To jak?
E, może być, może być. To rymuje się świetnie.
Panie Stanie. Od tej pory będzie e, Panie Stanie. Czy rozpoznał pan Panie Stanie? E, Co to była za piosenka?
E, no coś z żałobą fruwającą wspólnego miało.
No, no właśnie, czyli to była jaskółka. Uznaliśmy, że to jest największy pański przebój. Przy okazji, umie pan robić jaskółkę?
A, tak, robiłem kiedyś.
No to pan pokaże, panie Stanie.
Robiłem kiedyś. No. Tak się robi, tak?
Jest, jest. Ja...
Robiłem to na bis.
No <laughs> tak, właśnie.
Także jak już nie mogłem śpiewać, to robiłem na bis.
Tak. E...
Ale ponieważ przyjechałem tu jako niczyj, więc chciałbym, żeby pan wiedział, z kim ma pan do czynienia. I pozostanę tak. jako niczyj przez dłuższy czas. I jeżeli pan <laughs> pozwoli, to wręczę panu właśnie taki prezent o tytule Niczyj.
Tak. Niczyj. Dobrze, no to ojejku, jakie zdjęcie okropne. To pan, panie Stanie?
A, a ktoś powiedział, że Raskolnikow wyglądał lepiej.
<laughs> Możliwe. A teraz jeśli chodzi o siostry. Mam tutaj w notce, że dwie siostry pan ma. Jedną Zosię oraz drugą Tereskę. Tereska jest głuchoniema. Prawda to?
Nie słyszała nigdy moich piosenek.
Nie słyszała. A jednak podobno zabrał pan ją na jakiś koncert i stwierdziła, że coś się w niej jakoś obudziło.
Czuła wszystkie basowe dźwięki i twierdziła, że zawsze wierzyła w to, że ja będę na scenie.
Mhm. A czy y, umie pan y, język migowy? No bo jakoś musiał się pan... Nie, ale teraz na poważnie.
Powiedziałem, że e, przedtem mówiłem częściej po językiem migowym, ale teraz zapomniałem dłużej, bo dużo, dużo nie mówię.
Co? Mhm.
To, to jest mniej więcej to.
Mhm. A, a czemu ma pan taki czarny ten paznokieć? Czy to stłukł pan, czy z jakiegoś problemu?
A to jest, to jest połączenie z moim duchowym partnerem, którym jest Sylwia.
Sylwia, czyli narzeczona. Właśnie tak przy okazji, ponieważ się spotkaliśmy tuż przed wejściem tutaj do studia, ja tak zobaczyłem, chyba będę miał pytanie później co do tego, tak, tak, do pana, co do tego, kim jest Sylwia, tak bliżej, ale do tego dojdziemy. Właściwie dlaczego pan jest w Polsce? Bo przecież normalnie mieszka pan już właściwie na stałe w Stanach, drogi Stanie.
Po dwudziestu ośmiu latach zdecydowałem, że właśnie tu jest publiczność, która po, powinna usłyszeć niczyjego.
Rozumiem. A e, ja się tak przyczepię do, do tego mieszkania w Las Vegas. Jeśli już Las Vegas, to dlaczego? Bo jest pan hazardzistą czy co?
A przeszedłem przez wiele Perturbacji, awantury życiowej, a wiele innych schodów i stwierdziłem, że to jest miejsce mojego następnego odlotu. Miejsce od...
Tak?
Dokładnie.
<laughs> Ale co, zamierza pan z lotniska tam startować, czy co?
Nie, mój odlot jest ze, ze skał, z gór, które mnie otaczają, z kanionów i tam jest odlot w, kon- w inne konstelacje, w których się spełniam, od których uczę się.
Ale mówi pan o odlocie duchowym, czy o dosłownym odlocie na jakiś motolotny albo coś takiego?
No, na pewno można rozumieć to dwojako, czy jeszcze metafory są w, w, u poetów dopuszczalne, więc można odlatywać w różny sposób. Można mówić, że ktoś ma szajbę, odlatuje, a ja odlatuję, żeby się nauczyć lotów w tej cywilizacji, w której, którą się otaczam, właśnie w Las Vegas.
Mówi pan przez cały czas o umysłowych lotach, tak?
Może być. Może być.
W Polsce zamierza pan koncertować, ale to jest ciekawe, tylko w teatrach, gdzie jest dokładnie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć miejsc.
Miejsce trzysetne będzie zakryte czerwonym, pluszowym aksamitem.
Czerwonym pluszowym misiem. Ale czemu?
A tak jakoś czułem, że się spełnię tylko kiedy będzie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć osób.
To jest jakaś szczególna liczba? A jest pan zadowolony w tej chwili z pobytu w kraju?
Jestem bardzo zadowolony z, właśnie z tego przes-, przeskoku, z tego stripa Las Vegas, Las Vegas, z tego miejsca.
Mówimy o Polsce.
Las Vegas poza tym to jest miejsce rozrywki całego świata i tam się dzieją wielkie rzeczy. Oprócz tego, że moje miejsce to jest, tak jak mówiłem, w chmurach i, i w górach, bo tam można odnaleźć samego siebie prędzej niż w tej cywilizacji, która mnie otacza. W, w reżimie, w komunizmie mówiono, że prawdopodobnie jest alkoholikiem, narkomanem, bo wszyscy, którzy wyjeżdżają na zachód, są natychmiast tacy, na tym zgniłym na zachodzie, na tym zgniłym zachodzie.
A był pan taki?
Ja nie, nie miałem takich celi, celów. Nie, to nie było moim celem.
No nieważne, człowiek może czasami nie mieć celu, niemniej jednak to się, to się dzieje.
Ja się aż tak nie upadłem i parę gazet tutaj odmówiło mi wywiadu, bo oni chcieli widzieć, jak to jest, że, jak się leży na ulicy, będąc takim narkomanem czy pijakiem, jak się podnosi. A ja nie, nie, nie miałem takich potrzeb, ja się właśnie unosiłem.
Nie.
Dla mnie ulotnia była ważna.
Widzę, że przez cały czas pan jest trochę nad, nad powiedziałbym, taką powierzchnią rzeczy, czyli trochę się pan unosi. Doszliśmy do takiego momentu. Ja oczywiście będę z panem rozmawiał trochę też o, o zdrowiu, bo to jest program generalnie o zdrowiu. Ale zanim do tego dojdziemy, to przyzna pan, że kobiety łączą się w jakiś sposób ze zdrowiem. Nie?
No powiedzmy, to pan, pan doktor powiedział.
No. No właśnie. E, więc y, właściwie to wygląda na to, że nie jest pan takim człowiekiem łatwym, powiedziałbym, we współżyciu. Przynajmniej wy, wygląda, wygląda mi to na to, sądząc po tym, że trzy razy pan zakładał rodzinę.
Zupełnie.
W końcu rozwiódł się pan również po raz, po raz trzeci, ale jakby tutaj zacytuję pana. Mój problem polega na tym, że łatwo nawiązuję kontakty i szybko się zakochuję. Jestem łatwy. A przy tym uważam, że jeżeli jest między mężczyzną a kobietą harmonia, to trzeba grać i współżyć. A jeśli pojawia się dysharmonia, akord się nie zgadza, to trzeba się rozejść. To akord to jest proste, tylko pytanie jest, z czyjej winy ten, ta harmonia się roz, rozpada?
Proste. Nie zakładałem rodziny.
Pańskiej?
Nie?
Szukałem, nie, nie zakładałem rodzin, szukałem kogoś do życia. Właśnie tego zdrowego żeńskiego partnera.
No i co? I znalazł się teraz ten partner?
Bardzo się cieszę, że nie, że, że tak się rozpadają rzeczy, które mają, mają pęknięcia, nie powinny być łatane, bo każdy dzban łatany przecieka. Mhm. Więc wydaje mi się, że trzeba zaczynać nowe życie za każdym razem i tak czynię.
Sam pan powiedział, że czas się pana nie ima i rzeczywiście jakby patrząc, tak, no zaraz panu przyto, przytoczę konkretnie, chodziło o moment, kiedy miał pan lat pięćdziesiąt.
Ja tak powiedziałem? W jakiej, w jakiej ulotni ja byłem wtedy?
<laughs> Nic się chyba nie zmieniło. No więc na pięćdziesiąte urodziny zrobił pan pięćdziesiąt pompek, mówi, nie patrzy na cyfry i dzięki boskiej opatrzności pański zegar biologiczny ma mniej lat niż wynika z metryki. I patrzę sobie na pana, rzeczywiście jak na faceta po sześćdziesiątce, nieźle się pan trzyma. Ale e, powiedział pan, że e, najchętniej spędza pan czas e, no, z młodzieżą, najlepiej płci przeciwnej, circa około lat dwudziestu pięciu. Więc chciałem zapytać, bo tak na moje oko to Sylwia mieści się gdzieś w tych granicach.
A, tak, przekroczyła już nawet. Jeden rok.
No, <laughs> no to pięknie. Czyli e, wiemy już tak, sprawność jakąś pan musi posiadać. Nie mówię o harcerskiej. A jak się ucieszył? Zauważyliście?
Nie, bo <laughs> ciekaw jestem, do czego pan zmierza <laughs> w tej sprawności.
No zaraz, zaraz panu powiem. Czy, czy sądzi pan, że ćwiczenia, gimnastyka, joga, którą pan uprawia, powodują, że jest pan sprawnym mężczyzną w sensie takim fizycznym?
Sądzę, że różnice w intelekcie nie są ważne. Jeżeli intelekt potrafi się zbalansować z fizyką, to bardzo dobrze. I tego, to, to raczej jest istotne dla mnie. W tej chwili tak się dzieje.
Bardzo jasna wypowiedź, nie wiem, czy... <laughs> No dobrze, czyli przejdźmy do tych pytań o zdrowie. Ponieważ tak, mam tutaj zanotowane, że ćwiczy pan dwie i pół godziny, gimnastykuje się, uprawia tai chi, podnosi ciężary, jeździ po górach rowerem, pływa w basenie, mm. gra w baseball, regularnie w tenisa i tak dalej. I teraz chciałbym, żeby nauczył mnie pan ćwiczeń na poszczególne partie mięśni. Przy okazji dowiemy się, czy pan w ogóle rozróżnia, jakie, jakie te mięśnie...
Mm, mm. No na przykład na jakie partie pan?
No, załóżmy, że tak. Ja bym chciał, żeby pan odsłonił trochę tego swojego torsu, bo wyćwiczony przez lata. Da się?
A, no, no nie wiem, nie wiem. Właśnie mówiłem pani producent, pani, że właśnie w Hollywood to drożej kosztuje niż ten skromny upominek, który tutaj otrzymuję.
Tak. Mhm.
Ale spróbujmy.
Najpierw spróbujmy.
Dwa, dwa muszą być.
No niestety, yy, załóżmy, że jest jeden, bo drugi będzie dla mnie.
Aha, dobrze.
Ale będziemy tak. Chciałbym, żeby pan pokazał ćwiczenia, ja będę je wykonywał razem z panem.
Dobrze, to skoro jesteśmy już przy tym, to uważam, że tak.
Ćwi...
Należy zaczynać od małych, dlatego że, że my robimy definition, <laughs> definition work, a nie i więcej rzeczy ćwiczyłem po angielsku również, więc jeżeli będę...
No ja też tak uważam.
<laughs> A to jest to? <laughs>
No wie pan, jaki umysł, taki ciężarek.
Więc, więc nie, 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 nie moc, tylko definicja mięśnia mnie interesowała zawsze.
Mhm. No właśnie mnie też.
Jaki umysł, taki ciężarek.
No, po chwili, co prawda, ale chwycił.
O co chodzi?
O, chodzi o to, żebyśmy tak przećwiczyli sobie e, na przykład biceps, triceps, e, kapturowy, najszerszy.
Ja bym, ja bym zaczął shoulders, czyli, czyli, czyli to wszystko, co, się, co jest złączone z tym, z ramieniem.
Tak, bark, shoulder.
Bark.
Tak.
Tak?
E, pytanie jest teraz takie. Czy wie pan, e, gdzie jest biceps?
No gdzieś tak, wiem, mniej więcej, mniej więcej.
A triceps, czyli... Tak, tutaj, z tyłu, tak?
Dobrze, tak, oczywiście.
Dobrze, okej. To ćwiczenia na te najprostsze mięśnie. Ja bym chciał, żeby...
No więc proponowałbym, że przede wszystkim wszystkie ćwiczenia, które ja robię, robię na lekko ugiętych nogach, a nie zablokowanych nogach.
Bardzo dobrze.
I wtedy mamy więcej, więcej ruchu, więcej siły do tego.
Tak jest.
Więc zaczynamy na przykład ten, ten bark ma, ma razem z tym deltoid, czyli tak ma trzy, trzy, trapezowy jest chyba troszeczkę dalej, tak mi się wydaje.
To chyba trapezowy się tłumaczy na polski, zdaje się. Tak? Możliwe.
Więc ma trzy różne e, mięśnie, więc ten mięsień e, stąd dotąd ćwiczy się w taki sposób, dotąd i raczej powinien być ten, ten ugięty, raczej pochylony do dołu. To jest jedna, jeden taki, jedna taka forma ćwiczenia.
Tak.
Jeżeli chcemy to zrobić z przodu, to ten sam w taki sposób.
Hy! Hy!
Jeżeli chcemy ćwiczyć triceps, to najlepiej jest w takiej pozycji, noga do przodu i to jest kickback, prawda?
I tak.
To jest, co, tak. To jest wszystko, co skończyliśmy. Biceps natomiast, czyli, czyli biceps, to po prostu e, to łokieć musi być blisko przy sobie i to jest zatrzymanie ruchu w ten sposób.
Czyli biceps. Biceps. Aha.
Dwa, wydech przed, przed ćwiczeniem, wdech, po ćwiczeniu wydech, bo to jest najważniejsza rzecz, bo krwioobieg tylko wtedy może działać, jeżeli to, to prawda?
Ale, ale normalnie poczuł pan od razu parę?
Od razu mam Od razu urosłem, wydmuchałem, tak.
No. Dobrze.
Wydmu...
Dobrze, to, to te teraz ja, za, ja zabiorę.
To jest tak. Dobrze.
Natomiast będziemy dalej, yy, będę pana prosił o następne ćwiczenia, yy, które wiążą się właściwie już z tym, co pan sam sobie wymyślił.
Ale ja bym skorygował te wszystkie godziny, które, bo w sumie, jeżeli wszyscy by pracowali dwa i pół godziny, to mielibyśmy przynajmniej przystojne społeczeństwo na pewno.
Niech pan koryguje. Tak.
Przede wszystkim od, e, ja, od, ja bardzo chcę oduczyć ludzi od palenia papierosów, bo to jest, bo to jest zagłada ludzkiego.
A pan sam palił kiedykolwiek?
Istotnie paliłem, i, ale nie byłem palaczem. Ja, ja mogłem nie palić przez trzy dni. Jak wchodziłem do klubu, gdzie czterysta osób paliło, wówczas mnie dym ogarniał i popalałem. Ja byłem popalaczem, nie palaczem.
Cieszę się, że jesteśmy przeciwko paleniu papierosów.
Dlatego nienawidzę papierosów.
Ja również.
Tak, świetnie.
Absolutnie.
I dlatego powinniśmy ćwiczyć, ponieważ pa- palenie papierosów zabiera wszystkie witaminy, które mamy w sobie, a, ma, a nie mamy witamin z, z pożywienia, więc musimy mieć suplement jakiś do tego, prawda?
Wie pan, tu są dwie szkoły i y, jedni naukowcy...
Warszawska i falenicka.
Tak jest. I e, widzę, że nie jest tak źle z polskim. I jedni mówią, żeby e, na przykład no, e, taki trener e, w sensie zdrowotnym Adama Małysza twierdzi, że raczej nie powinno się suplementować, czyli brać gotowych witamin, ponieważ tak naprawdę organizm sobie poradzi z tego, no z, jakby z wchłanianiem tych witamin, które mamy w pożywieniu.
Z czym? Skąd? W pożywieniu nie ma witamin.
No może w Stanach. Nie, tutaj się jeszcze, tutaj się jeszcze zdarzają. E,
W tej chwili istotnie ma pan rację, ale inne z kolei badania mówią, że może piętnaście procent, tak, piętnaście, może dwadzieścia procent z tego filler, czyli napełniacza mamy, ale reszta musi być suplement, ponieważ świat, ziemia, cywilizacja jałowieje do tego stopnia, że już jest coraz mniej, więc musimy zażywać.
więc ja mówię, są dwie szkoły. Jałowieje.
Ja jestem tego, tym zażywaczem.
Zaczął pan od jogi, nie mówimy o misiu jogu, misiu jodze, <laughs> e, czy tam misiu jogi, tylko o, norm, o normalnej jodze. Ale po pewnym czasie zarzucił pan, jak rozumiem, na rzecz kulturystyki. No i teraz y, właściwie się zastanawiam, wrócił pan do tej jogi, czy też nie?
Wróciłem do jogi. Jogi zacząłem w Warszawie, kiedy, w czasie, kiedy poznałem tutaj e, pewną osobę, która mnie wciągnęła, była to tancerka z, z, z któregoś teatru wielkiego prawdopodobnie i ona mnie chciała nauczyć oddychania poprzez jogę. Bo joga to nie jest ćwiczenie tak naprawdę. Joga to jest, to jest szukanie balansu w, w sobie i, i, i w kulturze fizycznej i umysłowej, która do, ma jakiś zupełnie inny, in, innego efektu szukamy. Nie tylko po to, żebyśmy ćwiczyli, bo joga jest dobra, dobrym ćwiczeniem. To, to nie jest tak.
E, dobrze, czy mógłby pan pokazać takie ćwiczenia?
Ale z Panem.
Dobra.